Niemiecka minister gospodarki z ulgą przyjmuje fakt, że przemysł niemiecki się zwija, bo to ułatwi osiągnięcie celów klimatycznych. Powiedziała: spadek poziomu przemysłu w Niemczech prawdopodobnie obniży zapotrzebowanie na energię elektryczną, więc w tym sensie istnieje nadzieja na dotrzymanie celów klimatycznych. Zapotrzebowanie na energię będzie rosło, bo jest elektryfikacja, niepotrzebna na przykład elektryfikacja samochodów, jest zapotrzebowanie na energię ze względu na sztuczną inteligencję, która jest mocno energochłonna. W przemyśle robotyzacja będzie wymagała prądu w zamian za siłę roboczą. Tymczasem dla Unii Europejskiej najważniejsze to osiągnąć cele klimatyczne i jeżeli przemysł ma się zwinąć, a dzięki temu osiągniemy te cele klimatyczne, to Unia Europejska będzie zadowolona, a wszyscy Europejczycy będą żyli w nędzy i tęsknym okiem będą spoglądać na Chiny. Niemcom już teraz brakuje energii, ponieważ jak nie wieje wiatr i nie świeci słońce, to kupują wtedy głównie od Francuzów, którzy wytwarzają energię z elektrowni atomowych. Tymczasem w Polsce po dwudziestu latach rządów PiSu i P O na zmianę nie mamy żadnej elektrowni atomowej, ani nawet praktycznie nie zaczęliśmy jej budować. Dlatego trzeba wykopać dotychczasowe elity, żeby rządy w Polsce przejęli młodzi ludzie, co gwarantuje Konfederacja i Ruch Narodowy.